Na uczelni zdobyłam wiedzę niezbędną do tego, by osiągnąć sukces.
W przyszłości chciałabym wpływać na światową gospodarkę.
Przyjście na tę uczelnię było najlepszą decyzją w moim życiu.
Dzięki nauce jestem pewna, że świat jest nieskończenie fascynujący.
Kiedy skończę studia, będę pomagał ludziom lepiej zrozumieć świat.
Here, my brain is loaded with all the right softwares and I feel like I'm using every gigabyte of my memory.
Nasza uczelnia powstała w 1996 roku. Nowoczesna siedziba znajduje się na warszawskim Ursynowie w pobliżu stacji metra Stokłosy. Warunki studiowania należą tutaj do najlepszych w Polsce. Stawiamy sobie za cel stałe rozwijanie naszego programu nauczania i jak najlepsze przygotowanie studentów do przyszłej pracy zawodowej.
Sukces naszej uczelni budujemy na trzech filarach: jakości, otwartości na inne rynki i współpracy z biznesem. Jakość oznacza, że w ramach tzw. Academy of Excellence oferujemy najlepszym absolwentom liceów program kształcenia na kierunku ekonomia prowadzony przez wybitnych naukowców i biznesmenów, którzy odnieśli sukces w biznesie.
Nasi absolwenci znajdują pracę w bankach, urzędach centralnych, w organizacjach międzynarodowych, w Unii Europejskiej i strukturach ONZ. Prowadzą własne firmy, zarządzają przedsiębiorstwami w kraju i za granicą. Maturzyści starający się o indeks wybierają uczelnię o jasno określonym profilu, z programem gwarantującym uzyskanie rzetelnej wiedzy i wysokich kwalifikacji.
Nasza uczelnia oferuje unikalny program pod nazwą COOP, w ramach którego mamy ścisłą współpracę z liderami biznesu, takimi firmami jak IBM czy Microsoft. W ramach tej współpracy oferujemy program kształcenia, który wykorzystuje praktyczne umiejętności oferowane przez te firmy. Co więcej, w ramach tej współpracy można również zdobyć za darmo certyfikaty tych firm, które normalnie na rynku kosztują dosyć drogo. Absolwenci tego programu będą mieli i mają takie kompetencje, które pozwalają odnieść sukces na rynku pracy, zarobić lepiej i założyć własne firmy, które odniosą duży sukces.
Nasza uczelnia zajmuje wysokie miejsce w rankingu szkół wyższych. Możemy poszczycić się 20 tysiącami absolwentów. Nowoczesny kampus posiada obszerne aule na 2,5 tysiąca słuchaczy, sale seminaryjne oraz pracownie komputerowe na 250 stanowisk. Wszechstronnie rozbudowane zaplecze sportowe umożliwia uprawianie wielu dyscyplin. Przestronna hala przystosowana jest do gry w siatkówkę, koszykówkę, piłkę nożną i wiele innych gier zespołowych.
Osobiście udzielam się w sporcie. Zachęcam wszystkich, którzy będą tu studiować, do udziału w sekcjach sportowych. To rozwija i pozwala zdobyć nowe znajomości.
Oferujemy studentom atrakcyjne kierunki studiów: ekonomię, informatykę, stosunki międzynarodowe, turystykę i rekreację, filologię angielską, socjologię oraz finanse i rachunkowość. 40 specjalności daje możliwość zaplanowania własnej kariery zawodowej. Nasza oferta edukacyjna obejmuje studia w języku polskim i angielskim. Stale wzbogacamy proces dydaktyczny oraz twórczą współpracę z ośrodkami naukowymi w kraju i za granicą.
Studenci z ponad 20 krajów i 4 kontynentów nadają naszej uczelni specjalny międzynarodowy charakter.
Poznałam tu dużo ciekawych osób z różnych krajów. Na co dzień rozmawiamy po angielsku.
The atmosphere at our university is great.
Naszym atutem jest wysoki poziom edukacji akademickiej. Nasza kadra to wysoko wykwalifikowani profesorowie i doktorzy, których dorobek naukowy ceniony jest na całym świecie. Uczelnia organizuje cykliczne spotkania klubu ambasadorów, dzięki którym dyplomaci z długoletnim stażem dzielą się z nami swoją wiedzą i międzynarodowym doświadczeniem. Cechą charakterystyczną uczelni jest przyjazny dla młodzieży klimat studiowania, partnerski stosunek kadry profesorskiej do studenta oraz zaufanie, jakim słuchacze darzą wykładowców. Studenci naszej uczelni mogą zapoznać się z kulturą i artystyczną tradycją innych krajów. Dzięki sztuce malowania na wodzie Ebru można utrwalić niepowtarzalne wzory na kartkach papieru. Spotkanie z tureckim malarstwem i sztuką kaligrafii pozwala obcować z artystycznym pięknem i sprzyja rozwojowi plastycznej wyobraźni. Biblioteka naukowa posiada wspaniały księgozbiór. Fachowa obsługa służy studentom pomocą w korzystaniu z posiadanych publikacji.
Biblioteka jest bardzo dobrze wyposażona, zawiera dużo książek, nowe publikacje. Jest to jedna z najlepszych bibliotek w Warszawie.
Mogę tu znaleźć potrzebne informacje, pouczyć się lub po prostu usiąść i poczytać książkę.
We want Polish students to be candidates for top jobs all around the world, and we want foreign students to choose Poland for education. We will do everything in our power to achieve that.
Being one of the oldest universities in Poland, we offer some of the best facilities, academic programs, and teaching staff that exist in Warsaw. We attract students from all around the world, and each year we add hundreds of distinguished members to our list of alumni who total around 20,000. We welcome all of you to visit our school so that you can see and feel the difference we create in education.
Wiedza bez granic. Nasza uczelnia zaprasza.